Dzień dobry, moi kochani. Kawusia i zaczynamy pakowanie. To może oznaczać tylko jedno, nie, moi drodzy, nie wyjazd. Na wyjazd nigdy nie wzięłabym tylu torebek. Lecę do studia nagrywać dzisiaj content dla Moody. Dzień dobry. Czekam teraz, słuchajcie, jeszcze na Asię, bo jedzie ze mną, żeby mi trochę pomóc i będę pakowała wielką walizkę rzeczy. Zaraz jeszcze będę wszystko prasować, tu już sobie przygotowałam jakieś dodatki, ale to dopiero początek, bo zabieram chyba wszystkie moje torebki, które mam, wszystkie możliwe dodatki z garderoby, które mam. A korzystając z okazji, że jestem sama w domu, to sobie do tego prasowania włączyłam Ginny and Georgia. Słuchajcie, pochłonęłam ten sezon, jestem już na yy, siódmym odcinku i zrobiłam to chyba w dwa dni. Uwielbiam ten serial. Wiem, że ma swoich zwolenników i przeciwników, ale mi się on bardzo podoba. Także wczoraj oglądałam, już po prostu walczyłam ze sobą, bo wiedziałam, że muszę być wyspana. Wyłączyłam, a teraz mam jakieś dwadzieścia minut, więc obejrzę sobie chociaż trochę odcinka. To jest klasyczny Bengal. Przed chwilą jeszcze tutaj była szpilka.
Uwaga, pomidor.
Uwaga, pomidor.
Prezent.
Co to jest?
Widelki ci kocim.
Widelec kici koci.
Tak, będziesz takim jadł?
Nie.
Nie będziesz takim jadł.
O, łyżka, a kici koci.
A otworzyć ci?
Nie.
Dobra, to tak będzie leżało? Dobra.
Prezent. Kioska.
Książka.
Kopalka.
Koparka, ale tu jest chyba jeszcze miś Edziu, miś na budowie.
Będziemy czytać?
Chcę czytać.
Dobra, to połóż tu, bo jeszcze ciocia ma coś dla ciebie, wiesz?
No super.
Połóż mi się, a nie, już koniec.
Już chcesz... A zobacz jeszcze, to nie koniec prezentów, Edek. Zobacz, co ciocia ma.
Edward, a co powiesz na taką koszulkę?
Plus.
Ale poczekaj, bo to nie jest, ona jest wyjątkowa, misiu. Edziulku.
Edek już jest gotowy, żebyśmy czytała.
Poczekaj.
Ja zrobię tak, pozwolicie, bo będę chciała wam nagrać mój przepis na gofry. Moi drodzy, robię gofry i odkryłam super... Znaczy ja nie odkryłam tego przepisu, nie to, że jestem taka odkrywcza. Ten przepis poleciła mi jedna z moich obserwatorek, słuchajcie.
Tusu.
Otwieram ci sztućce.
I ja w Blendigo robię masę, a potem w misce dodaję mąkę. I wbijamy, kochani, sobie dwa jajeczka.
Obejku!
No, hej Edziu.
Obej.
Blendigo, tak, dokładnie, to jest...
A sobie dotknę.
Dotkniesz, nie ma żadnego problemu.
Proszę, misiu.
Zobacz, ciocia ci już daje sztućce, musimy tylko je
To twoje.
Banana.
umyć. Ale ten bananek jest taki już, Edziu, bardzo dojrzały, wiesz?
Umyjemy to.
I ten.
I tak go daję, żeby było słodziutko, pysznie. No i dalej, moi drodzy, dodajemy skyr.
Tu aniszki.
I Uwaga! Chyba już się zblendowało, co, Edek? No to teraz...
Jeszcze jest bananka.
Ale bananki już zostały zblendowane. Wiesz? Mamy teraz taką super, zobacz, miskę. Hop. I teraz wlewamy do miski naszą masę. Super. Zostawiłam w blendigu trochę, żeby nam się łatwiej blendowało. Poczekaj, misiu, jeszcze nie. I teraz do tego dodajemy masło orzechowe, dużą łyżkę masła i moi drodzy, król tych gofrów, czyli mas...
Jogu.
To nie jest jogurt, to jest mascarpone, misiek.
Jogu. Lapska płonę.
Mascarpone chcesz tak samo zjeść? Dobrze, no jak masz ochotę, nie ma problemu.
Smacznego.
<laughs> Smacznego, Edziu. Blendujemy mascarpone do tego z masłem orzechowym. Tutaj jest gęsta masa, mascarpone i masło orzechowe. Mąka, proszę. Możemy dodać również tutaj odrobinkę czegoś, co ja bardzo lubię, czyli takie kawałeczki gorzkiej czekolady. No i oczywiście, słuchajcie, mieszamy. Ja wszystko dodaję na oko. I słuchajcie, gorzką czekoladkę. A resztę sobie troszeczkę rozdrobniłam na mniejsze kawałki i wrzucam do mojej masy. I moi drodzy, wygląda to tak. Jak smakuje goferek?
Fajnie.
Fajnie. <laughs>
Tak olej kokosowy.
Tak, to jest olej kokosowy. Wyszły mi te goferki nawet z taką małą ilością mąki, naprawdę dobrze.
Pysze.
Tak się, moi drodzy, prezentują gofry. Na wierzch jeszcze masło orzechowe i dżem. No, kalorii to ma sporo, ale jest naprawdę pyszne. Muszę wam powiedzieć, że ten dzień dosłownie przeleciał mi, przeleciał mi w trzy sekundy. Od rana nagrywki, spędziłyśmy w studio ładnych parę godzin. Potem wróciłyśmy do domku, zjedliśmy wszyscy razem gofry. Edek około piętnastej poszedł na drzemkę. Całą jego drzemkę montowałam. No i słuchajcie, teraz już położyłam Edzia spać. W ogóle spędziliśmy sobie cały dzień z Asią i z Edziem, więc było super. A teraz położyłam młodego spać i jadę do Zary, bo potrzebuję fioletową sukienkę. <laughs> Tak trochę nietypowo i znalazłam tak dosłownie piętnaście minut temu sukienkę, która mi się bardzo spodobała. Chciałam zamówić, ale dosłownie ktoś mi ją sprzątnął sprzed nosa, była ostatnia sztuka i nie zdążyłam. Już miałam go w koszyku i nie zdążyłam. A potrzebuję w ogóle fioletową sukienkę. Nigdy w życiu sobie sama chyba nie kupiła fioletowej sukienki. Najwyżej oddam ją Asi, bo Asia będzie ładnie wyglądała w tym kolorze. Bo słuchajcie, realizujemy super kampanię reklamową. W ogóle w związku z tym zaplanowałam nam też super randkę z Jurim. Fajne to jest bardzo, że możemy często łączyć przyjemne z pożytecznym. I bardzo mi do tej reklamy pasuje fioletowa sukienka. No a wiecie, że ja nie jestem sukienkowa, a już tym bardziej fioletowa sukienka. Mm.
No nie bardzo. Więc jestem mega ciekawa, co mnie czeka w tej Zarze. Stwierdziłam, że wezmę kamerę, bo właściwie planowałam dzisiaj nagrywać vloga, ale totalnie nie było na to czasu. Po prostu w tym studiu, jakbyście wy zobaczyli mnie i Asię, pięć minut przed zakończeniem, jak my zbierałyśmy te rzeczy, po prostu jeszcze ja dogrywałam ostatnie i tak nie zdążyłam wszystkiego nagrać. Niestety, ale nie miałam dzisiaj więcej czasu ym, na to, więc wycisnęłam po prostu jak cytrynkę te kilka godzin. Ponagrywałam naprawdę dużo. Jutro od rana znowu nagrywamy, bo teraz w tym tygodniu zajmuję się przygotowywaniem kontentu dla Moody. Z kolei w przyszłym tygodniu będę już dopinała ostatnie reklamy, które muszę nagrać i będziemy się już szykować do naszego wyjazdu, a słuchajcie, będziemy to na pewno relacjonować, chociaż stwierdziliśmy, że chcemy też więcej relacjonować na Instagramie, bo zawsze się bardzo skupiamy na vlogach i już trochę nie ma ręki, żeby nagrywać też um, rolki i tak dalej. I trochę tak tego Instagrama zaniedbujemy i sobie teraz postanowiliśmy, że właśnie postaramy się więcej też tutaj nagrywać na Insta. Ale ja wam powiem szczerze, ja wolę nagrywać vlogi. Lubię bardzo kręcić reklamy, ale, ale lubię bardzo robić vlogi i takie to jest moim zdaniem bardziej prawdziwe, no bo jednak nagrywam życie i jakieś tam urywki, które naprawdę się dzieją, nic nie jest zaaranżowane i tak dalej, wiecie, o co mi chodzi. No ale niemniej jednak e, będziemy się przygotowywać do tego, że słuchajcie, przemierzymy całą Europę samochodem. Taki jest plan. I tak naprawdę nie wiemy, kiedy wrócimy. Zobaczymy, jak się to wszystko potoczy, jak z pracą i na ile nam czas pozwoli, jak nam się będzie też podobać, jak nam się będzie żyło tak w trasie, ale też planujemy zostać na trochę dłużej po prostu w Hiszpanii i sobie tam trochę pożyć. Zawsze to było marzenie Jurija w ogóle się wyprowadzić na jakiś czas do Hiszpanii. Na ten moment sobie nie możemy na to pozwolić, tak żeby wiecie, na przykład na pół roku wyjechać, ale stwierdziliśmy, że właśnie wakacje są dobrym momentem, żeby spróbować. Po pierwsze zrobić taką przygodę, a po drugie właśnie spróbować sobie pożyć gdzieś indziej. Jestem na maksa ciekawa, jak będzie. No ale żeby zrobić taką podróż autem, no to wiecie, musimy się odpowiednio przygotować, począwszy od przygotowania nas samych, bo dosyć długo nas nie będzie, przygotowania domu, dopięcia wszystkich spraw w firmach, przygotowania auta. Auto teraz nasze było na dwóch serwisach. Najpierw były wymieniane jakieś tarcze i tak dalej. Ja się nie znam na tym, Juri się tym zajmuje, ale no wiecie, było wszystko tam sprawdzane i tak dalej. Dawno mnie nie było w Zarze. Trochę jeszcze wzięłam, słuchajcie, do przymierzalni. Wzięłam też taki jedwabny komplet spodni i koszulę, jestem mega ciekawa. No i mam fioletową sukienkę i zaczynamy od fioletowej sukienki. Bardzo ładnie wygląda z tyłu. No niestety jest to okrutny poliester, ale w sumie wygląda spoko. No, ja trochę nie mam biustu do takich sukienek. Wzięłam, słuchajcie, na szeroki. No dobra, nie wiem, wiecie, nie podoba mi się to. Nie wiem, dlaczego to wzięłam, w ogóle to jest brudne, zacznijmy od tego. I coś tu, to, to mi spada, nie, po prostu...
Te spodnie to tak wzięłam, żeby zobaczyć jak do tej bluzki, ale... Mm-mm. Przymierzyłam też jedwabny komplet i w sumie cieszę się, że brzydko <laughs> wygląda, bo jest drogi i niepotrzebny. Ale kurczę, ogólnie były bardzo ładne, ale bardzo mi się nie podobają te prześwitujące kieszenie. Spodnie mam X S, koszulę mam S, ale ta koszula w ogóle się jakoś tak... Coś tu jest nie tak, ona się nieładnie układa, może... Nie wiem. Czuję się trochę jak w piżamie. Dziewczyny, wpadłam jeszcze do drogerii Super-Pharm, ponieważ chcę Wam powiedzieć, że teraz trwa super promocja na moje ulubione podkłady Lumene. I słuchajcie, wszystkie podkłady Lumene dostaniecie teraz aż minus trzydzieści procent w tym blur, którego ostatnio naprawdę często używam. Jest po prostu prześwietny. Weszłam jeszcze, słuchajcie, na chwilę do Zara Home i kupiłam Edziowi coś tak pięknego, muszę Wam pokazać. Dawno nie byłam na zakupach, ale nic ładnego nie ma w sklepach. Ja sobie jakiś czas temu powiedziałam, że dosyć nieprzemyślanych zakupów, po prostu tyle rzeczy, ile ja wystawiłam na Vinted, uświadomiło mi, że naprawdę i tak już się ogarnęłam i nie kupuję tak bez sensu rzeczy, ale już po prostu kupowanie takiej ilości rzeczy jest, nie ma sensu. Trzeba robić przemyślane zakupy i naprawdę wolę sobie kupić coś rzadziej, ale coś fajnego, wartościowego, coś, co mi starczy na długo i tak dalej, niż jakieś szmatki z Zary. Wiem, że przed chwilą kupiłam sukienkę, która jest szmatką z Zary i to do tego z poliestru. To jest sukienka, którą pewnie założę niestety raz. Mm, ale mi się wydaje, że Asia w niej będzie pięknie <laughs> wyglądać, więc może będziemy miały wspólną sukienkę po prostu. Może na jakieś wakacje ją założę. No, potrzebuję do nagrywek, ale... Ale w sumie ładnie w niej wyglądam, podoba mi się. Mamy w planach zakupy na wyjeździe, będziemy w fajnym miejscu i stwierdziliśmy z Jurim, że wolimy sobie tam zrobić zakupy, a nie kupować jakiś pierdół po prostu tutaj. Więc kupiłam pierdołę, no ale dla Edzia to się nie liczy. Słuchajcie, brakowało mi tego bardzo ostatnio na wakacjach. Chciałam dla Edzia takie poncho i on miał takie poncho, bo ja mu kiedyś kupowałam, ale już wyrósł, bo on teraz bardzo nam w ogóle urósł, wyciągnął się tak bardzo do góry, więc dużo rzeczy jest dla niego za krótkich po prostu. I weszłam do tej Zary Home i <laughs> zobaczyłam takie piękne poncho, zobaczcie. I w sumie nie było drogie, bo pamiętam, że to poncho, mm, które kupowałam Edkowi, które w ogóle było z takiej cieniutkiego takiego materiału, a to jest takie naprawdę, słuchajcie, porządne. Naprawdę to jest porządne. I kosztowało stówkę. Mega fajnie, podarła mi się torba. Masakra te torby. Ja, moi drodzy, wracam do domu, a my widzimy się jutro i jutro zrobimy sobie makijaż e, jednym z podkładów, o którym Wam powiedziałam w Superfarmie. I same ocenicie, jaki jest piękny efekt. I słuchajcie, jutro będę cały dzień w tym podkładzie, żeby Wam pokazać, jak on się pięknie trzyma, bo naprawdę to jest chyba Jeden z bardziej takich długotrwałych podkładów, jakie ja mam e, w swojej kosmetyczce. Tak jak powiedziałam, witamy się rano i robimy razem makijaż. Dziewczyny, jeżeli chodzi o podkłady Lumene, mamy Healthy Glow, mamy C C i Blur. Ja swego czasu bardzo dużo używałam tego C C, natomiast ostatnio przez to, że miałam sporo sesji zdjęciowych, sporo takich sytuacji, w których musiałam jednak mieć to krycie mocniejsze i chciałam, żeby było przede wszystkim długotrwałe, zaczęłam sobie używać podkładu Blur i to jest moje odkrycie Lumene. Serio, wszystkie teraz sesje, wszystkie zdjęcia miałam ten podkład na sobie. Dzisiaj Wam pokażę, jak on pięknie wygląda. Ja akurat teraz mam sporo do przykrycia, bo jakiś czas temu mnie trochę wysypało. Na szczęście już sytuacja opanowana, ale pozostawały mi ślady takie czerwone, także trzeba to przykryć. Idealnie w sumie, bo pokażę Wam, jak on ładnie kryje. Ja mam odcień mm, tutaj jeden i pół, natomiast on jest dla mnie teraz troszeczkę za jasny i ja bardzo lubię sobie go przyciemniać Healthy Glow, bo Healthy Glow mam akurat w takim ciemnym odcieniu, więc dosłownie troszeczkę sobie dodaję. W takiej proporcji, dziewczyny, to robię, także jak widzicie tego Healthy Glow tutaj dosłownie dałam kapeczkę. No dobra, jak widzicie tutaj sporo czerwonych śladów po wypryskach, więc uwaga, zobaczcie, co się zaraz wydarzy. Wiecie, co jest też fajne? Że to jest podkład kryjący, a on nie zapycha. To jest w ogóle niesamowite. On też ma spoko właściwości takie pielęgnacyjne. E, także nawet jak właśnie chcecie uzyskać takie mocniejsze krycie, no spójrzcie, jak on wszystko tu ładnie już przykrył. No i co jest też fajne, to wy sobie nim możecie budować krycie. E, jeżeli macie właśnie jakieś takie sytuacje jak ja, to możecie sobie jeszcze dołożyć kolejną warstwę i wtedy naprawdę to krycie będzie bardzo, bardzo mocne. No szczerze nie znam drugiego takiego podkładu, który będzie tak lekki i tak kryjący jednocześnie. Ej, serio, ta formuła jest super. Często też, słuchajcie, jak podkłady są takie kryjące, to one są bardzo gęste. Ja się wtedy czuję, jakbym miała taką wielką tapetę na twarzy, a nie lubię tego. A tutaj właśnie też ten podkład jest taki... ma taką fajną konsystencję, nie jest wcale taki gęsty. E, dorzucę sobie, dziewczyny, korektor i pokażę Wam... Uuu, o Boże, ale mi się wylało w kosmetyczce. Jezu, nie. Nie wygląda to dobrze. Generalnie muszę Wam powiedzieć, że ta właśnie linia Blur jest naprawdę dla takich osób wymagających, które po prostu chcą to krycie mieć mocniejsze. Ja Wam powiem szczerze, że jakbyście zajrzały do mojej kosmetyczki, to yy, mam sporo produktów Lumene. Mm, bardzo lubię też te żele do brwi i używam ich cały czas. Zaraz Wam pokażę, gdzież on jest. O, te żele do brwi, uwielbiam je. E, kurde, wszystko mam brudne. Zobaczcie, jak on pięknie wygładza skórę. On ma taką konsystencję Taką kremowo-piankową, powiedziałabym. No i dziewczyny, teraz od czwartego do siedemnastego czerwca na wszystkie podkłady marki Lumene macie aż minus trzydzieści procent w drogerii Super-Pharm. Także zachęcam Was do tego, żebyście sobie kupiły, przetestowały. Nie mam jeszcze makijażu oka, ale chciałam Wam pokazać, jak ślicznie to wszystko wygląda. I jak pięknie wygląda buzia, jaka jest gładka. E, naprawdę ten podkład i ten puder razem to jest po prostu, to jest naprawdę zestaw idealny. Także dziewczyny, polecam Wam zajrzeć do drogerii Super-Pharm e, i koniecznie przetestujcie. No i od razu pokażę Wam, co mam na ustach, bo o to tak często pytacie. Pod ostatnim filmem też było bardzo, bardzo dużo pytań. Dziewczyny, najczęściej jak mnie widzicie, to mam na sobie konturówkę Lumene dwa i któryś z tych e, lip oil balsamów. E, Ja bardzo lubię tę szósteczkę, bo jest takim nudziakiem pięknym i w ogóle one też super nawilżają i są takie fajne, wiecie, do schowania do torebki, tak żeby sobie w ciągu dnia aplikować, potem reaplikować, żeby te usta były takie soczyste. Natomiast ta konturóweczka, no sztosik, sztosik to jest, jak widzicie, numerek dwa i właśnie teraz też nałożyłam na usta. Pięknie wygląda. Mieliśmy, słuchajcie, dzisiaj nagrywać w plenerze i generalnie nawet całkiem świeci słońce, więc nie jest tak, że jest zimno. Ale cały czas prognozy były, że będzie padać, więc bałam się, że ja się naszykuję, wezmę wszystkie rzeczy, pojedziemy i zacznie padać i nic mi z tego nie wyjdzie. Co to jest za czerwiec, może mi ktoś powiedzieć? O co tu chodzi? Finalnie, słuchajcie, ja zostałam w domu i nagrywałam rolki w domu. Mam nadzieję, że wyszła mi ta rolka, którą nagrałam, bo powiem wam szczerze, że nie wiem. Generalnie jestem już po tej części pracy, która wymaga nieobecności Edwarda. No bo wiecie, z Edwardem się nie da nagrywać takich rzeczy, już jest za dużo. Nie ma na to po prostu żadnej szansy. Ewentualnie coś tam na mieście przy spacerku można kilka ujęć, ale to jest hardcore. Także słuchajcie, zaraz chłopaki wrócą. Ja szybko jeszcze mam nadzieję, że uda mi się zmontować rolkę. Przybrałam się dzisiaj jakieś, no z pięć razy to powiem wam, że na bank. I w ogóle słuchajcie, wczoraj myłam włosy. No więc dzisiaj te włosy już były takie słabe, ale nie miałam czasu ich myć i ogarniać, więc stwierdziłam, dobra, zakręcę te końcówki i słuchajcie, wyciągnęłam taki, ja nie wiem, dostałam to kiedyś w paczce P R, a to po prostu włosy potem są sztywne jak cholera, ale taki puder do włosów, było napisane, że robi efekt botoksu włosów i faktycznie volume, to zobaczcie, co się dzieje. Hardcore, co? Jest burza po prostu tych włosów i nie widać, że są wczorajsze, ale normalnie jak, mm, jak gniazdo ptaka. <laughs> Tak wiecie, w dotyku. Normalnie po prostu, o Jezu. Ach, okropnie.
Ładnie wygląda, tak wiecie, do nagrywek, ale yy, okropnie, nie mogę się doczekać, aż to zmyję. No z tym myciem włosów, suszeniem i ogarnianiem to się schodzi po prostu, a tak to wzięłam szybki prysznic, szybki makijaż, zajęło mi wszystko maksymalnie dwadzieścia pięć minut, a tak z włosami zajęło mi to pewnie z godzinę. Ja mam dużo włosów i one się naprawdę długo suszą, <laughs> nawet Dysonem. Także stwierdziłam, że to po prostu dzisiaj nie ma sensu, szczególnie, że myłam je wczoraj, ale przez to, że używam tej wcierki i pokażę Wam tę wcierkę. Jest to, dziewczyny, wcierka na siwe włosy. Dobra, nie komentujmy tego. Mam siwe włosy, mam ich sporo, nie chcę farbować, więc yy, szukam jakiejś alternatywy. I znalazłam filmiki na TikToku, że dziewczyny to polecają. Zamówiłam to z jakiejś niemieckiej strony, szło do mnie pocztą polską. Kosztowało około dwieście pięćdziesiąt złotych i co? Yy, używam tego codziennie, ale jeszcze za krótko, żebym powiedziała, czy to działa, czy nie. Ale przez to, że tego używam, to wykonuję sobie też masaż głowy. No ale nie oszukujmy się, używam tego codziennie, a te włosy po tej wcierce są takie... No jak chcę, żeby dobrze wyglądały, to powinnam następnego dnia po prostu je umyć, więc często teraz chodzę w spiętych włosach, bo po prostu nie chce mi się włosów myć codziennie. A jednak ta wcierka zostawia takie... Włosy nawet nie są tłuste, tylko są takie dziwne po prostu po niej. To jest w ogóle jakiś wyciąg z mandarynki. Mandarinen Extract Tinctur. Dziewczyny, słuchajcie, pisały takie opinie, jak czytałam, że wręcz włosy po tym się zrobiły gęstsze, ładniejsze, bardziej lśniące, że to właśnie zasługa tego ekstraktu z tej mandarynki, że oprócz tego, że ten pigment ym, zrobił się ciemniejszy, to właśnie włosy, jakość włosów się poprawiła. Zobaczymy, jak to będzie u mnie. Na razie za wcześnie, żeby mówić, ale już widzę, że to szybko mi zejdzie, bo, bo ja to może używam z dwa tygodnie, a już tak, słuchajcie, z tyle nie mam. Zobaczymy, dam wam znać. Tak chodziła za mną pizza z tuńczykiem. To jest jedyna pizza z tuńczykiem, którą lubię i ona jest w Madre. I tak za mną chodziła, że zaproponowałam chłopakom, czy nie wyskoczymy szybko na pizzę, bo i tak nie zrobiliśmy zakupów i nie mamy za dużo w lodówce. Ale miałam ochotę, ta pizza jest po prostu... Mm. Poza tym Edzie też bardzo lubię pizzę z Madre. A przy okazji zgadałam się jeszcze z Kopcią, która jest niedaleko, także przyjdzie i dołączy do nas i wspólnie sobie zjemy obiad. A na obiad przyszliśmy z traktorem, kochani.